Szanowni Państwo, Polki i Polacy, drodzy rodacy, za kilka godzin przywitamy nowy rok 2010.
No witam!
Zaczyna się już drugie dziesięciolecie lat 2000.
Tak. Tak jest.
Ten rok, który minął, był rokiem niełatwym.
Nie, w ogóle ja na przykład...
Musieliśmy sprostać wyzwaniom,
Tak.
które były związane ze stanem gospodarki światowej.
O!
I mogę tutaj Wam, drodzy rodacy, najserdeczniej pogratulować.
Dzięki, panie prezydencie!
To waszemu wysiłkowi, waszemu optymizmowi zawdzięczamy to, że Polska wyszła z kryzysu prawie obronną ręką.
No. Tak jest.
Rozwój był wolniejszy niż w poprzednich latach, ale jednak był.
No. Był. Był.
Bezrobocie wzrosło, ale nie zmieniło się w sposób zasadniczy.
O. A, super. Panie prezydencie.
To wszystko jest sukces Polski.
Tak jest.
Ale Polska to właśnie wy, drodzy rodacy.
Tak.
Waszym talentom, waszym zdolnościom zawdzięczamy to, co powoduje, że znajdujemy się w najlepszej sytuacji ze wszystkich państw Unii Europejskiej.
Dzięki. Tak jest. Polska!
Bardzo serdecznie za to dziękuję.
Nie ma za co!